Nazywam się Justyna. Mam 32 lata i jeszcze kilka miesięcy temu moje życie było obrazkiem idealnego szczęścia. Stabilna praca w prestiżowej firmie, piękne mieszkanie w centrum miasta, grono oddanych przyjaciół i perspektywa awansu, która zdawała się być na wyciągnięcie ręki. Byłam architektką, z pasją projektowałam wnętrza, wierząc, że każdy człowiek zasługuje na przestrzeń, która odzwierciedla jego duszę. Kochałam swoje życie, kochałam wolność i niezależność, którą sobie wypracowałam. Wydawało mi się, że nic nie jest w stanie zachwiać moim światem. Byłam pewna siebie, może nawet zbyt pewna. Los jednak bywa przewrotny i lubi płatać figle, zwłaszcza wtedy, gdy najmniej się tego spodziewasz. Moja bańka mydlana prysła z hukiem, a ja spadłam z piedestału szybciej, niż zdążyłam zrozumieć, co się dzieje. Wszystko zaczęło się od jednego błędu, jednej nieprzemyślanej decyzji, która pociągnęła za sobą lawinę konsekwencji. Z dnia na dzień straciłam pracę, a wraz z nią poczucie bezpieczeństwa i sensu. Moje oszczędności topniały w zastraszającym tempie, a perspektywa utraty mieszkania stała się przerażająco realna. Byłam na skraju, czułam się jak wrak człowieka, zagubiona i bezradna. Upadek był bolesny, a każde kolejne uderzenie o dno odbierało mi resztki wiary w siebie. Stałam się cieniem dawnej Justyny, zamkniętą w sobie, pełną lęku i rozpaczy. Nie potrafiłam odnaleźć się w nowej rzeczywistości, a każde spojrzenie w lustro przypominało mi o mojej porażce. Czułam się bezwartościowa, a otaczający mnie świat zdawał się odwracać ode mnie plecami. Moja duma, która kiedyś była moją siłą, teraz stała się moim największym wrogiem, nie pozwalając mi prosić o pomoc, ani nawet przyznać się do własnej słabości. Ten upadek to nie tylko utrata majątku, to przede wszystkim utrata siebie. Ale czy to naprawdę koniec? Czy jest możliwe, żeby z gruzów powstało coś nowego, coś silniejszego? Zapraszam do wysłuchania mojej historii, która pokaże, że nawet z największego dołka można się wydostać, choć cena bywa wysoka. Czy jesteś gotowa usłyszeć, jak upadłam, ale chłopiec z ulicy podniósł mnie, a teraz jestem jego asystentką, a on dyktuje zasady? Pamiętam tamten deszczowy wieczór, jakby to było wczoraj. Było zimno, a każda kropla deszczu zdawała się przenikać do szpiku kości. Od tygodni szukałam pracy, ale bezskutecznie. Moje CV, niegdyś tak imponujące, teraz wydawało się śmieszne w obliczu braku doświadczenia w jakiejkolwiek innej dziedzinie niż architektura. Byłam zdesperowana. Rachunki piętrzyły się na stole, a w lodówce świeciło pustkami. Przeszłam przez miasto w poszukiwaniu jakiegokolwiek ogłoszenia, ale każda próba kończyła się fiaskiem. W końcu, zmęczona i zrezygnowana, usiadłam na ławce w parku, pod starym, rozłożystym dębem. Łzy mieszały się z deszczem na mojej twarzy. Czułam się tak bezsilna, jak nigdy dotąd. Nagle usłyszałam głos. Niski, lekko zachrypnięty, ale zaskakująco spokojny. Potrzebujesz pomocy? O, zapytał. Podniosłam głowę. Przede mną stał młody mężczyzna, niewiele starszy ode mnie, o przenikliwych, ciemnych oczach i zmęczonej twarzy. Miał na sobie przetarty płaszcz, a jego włosy były mokre od deszczu. Wyglądał, jakby sam potrzebował pomocy, ale jego postawa była pewna, wręcz dominująca. Odruchowo pokręciłam głową, próbując ukryć swoje łzy. Ale on nie dał za wygraną. Usiadł obok mnie, nie zważając na kałużę, która utworzyła się na ławce. Wiem, jak to jest, kiedy ziemia usuwa się spod nóg, powiedział, a w jego głosie usłyszałam dziwne połączenie współczucia i determinacji. Opowiedział mi, że widział mnie już wcześniej, kręcącą się po mieście, z tym samym zdesperowanym wyrazem twarzy. Przyznał, że sam wiele przeszedł, że wychował się na ulicy i nauczył się radzić sobie w każdych warunkach. Jestem Filip, przedstawił się, wyciągając do mnie rękę. Uścisk jego dłoni był mocny i pewny. Justyna, odpowiedziałam, czując, jak maleńka iskierka nadziei zapala się w moim sercu. Nie wiem dlaczego, ale zaufałam mu. Opowiedziałam mu o swojej sytuacji, o utracie pracy, o długach. Słuchał uważnie, nie przerywając, a jego wzrok był intensywny. Kiedy skończyłam, przez chwilę panowała cisza. W końcu odezwał się. Mam dla ciebie propozycję. Potrzebuję asystentki. To nie będzie łatwa praca, ale zapłacę ci dobrze. Moje serce zaczęło bić szybciej. Asystentka. Dla kogoś, kto wyglądał, jakby sam ledwo wiązał koniec z końcem. Z ciekawością zapytałam, czym się zajmuje. Uśmiechnął się enigmatycznie. To skomplikowane. Ale jeśli jesteś gotowa ciężko pracować i jesteś lojalna, to obiecuję, że wyciągnę cię z tego bagna. Byłam na tyle zdesperowana, że nie miałam nic do stracenia. Zgodziłam się. Nie wiedziałam wtedy, że ta decyzja zmieni moje życie o 180 stopni i że od tej pory moje losy będą splecione z losami Filipa, chłopca z ulicy, który miał stać się moim szefem i dyktować zasady. Upadek był dla mnie brutalnym przebudzeniem. Filip, choć tajemniczy, wydawał się być odpowiedzią na moje modlitwy, promykiem nadziei w gęstej mgle rozpaczy. Zgodziłam się, nie wiedząc, że to początek zupełnie nowej, nieprzewidywalnej podróży. Następnego dnia, zgodnie z umową, spotkałam się z Filipem pod wskazanym adresem. Była to stara, opuszczona kamienica w niezbyt ciekawej dzielnicy miasta. Moje obawy narastały z każdą chwilą, ale z drugiej strony ciekawość i nadzieja na odmianę losu brały górę. Filip czekał na mnie, oparty o zardzewiałą furtkę. Tym razem wyglądał inaczej. Miał na sobie czysty, choć prosty strój, a jego włosy były starannie zaczesane. W jego oczach wciąż jednak widziałam ten sam, przenikliwy blask. Wchodź, powiedział krótko, otwierając furtkę. Wnętrze kamienicy było zaskakujące. Na pierwszy rzut oka panował tu bałagan i kurz, ale po chwili zauważyłam nowoczesny sprzęt elektroniczny, porozrzucane plany i mapy, a także kilka monitorów komputerowych, na których wyświetlały się skomplikowane schematy. To moje biuro, oznajmił, widząc moje zdziwienie. Okazało się, że Filip zajmował się nie do końca legalnymi, ale też nie do końca nielegalnymi interesami. Był czymś w rodzaju pośrednika, który łączył ludzi z ulicy z tymi z wyższych sfer, pomagając im w rozwiązywaniu różnych problemów, od windykacji długów, przez znajdowanie zaginionych osób, po zbieranie informacji. Działał w szarej strefie, poruszając się na granicy prawa. To, co robił, było ryzykowne, ale też niezwykle intratne. Moje zadanie polegało na organizacji jego biura, archiwizowaniu dokumentów, umawianiu spotkań, a także pomaganiu mu w analizie danych. Z początku czułam się nieswojo. Moje etyczne zasady, które pielęgnowałam przez całe życie, zderzyły się z brutalną rzeczywistością. Ale szybko zrozumiałam, że nie mam wyboru. Musiałam spłacić długi, utrzymać się na powierzchni. Filip był wymagającym szefem. Był surowy, bezkompromisowy i oczekiwał pełnego zaangażowania. Nie tolerował błędów, a jego krytyka była często ostra. Ale jednocześnie zauważyłam, że był sprawiedliwy. Dotrzymywał słowa, a jego płatności były zawsze na czas i hojne. Pracowałam od świtu do nocy, często zapominając o jedzeniu czy odpoczynku. Uczyłam się szybko, chłonąc wiedzę o nowym, nieznanym mi świecie. Odkryłam w sobie pokłady sprytu i determinacji, o których istnieniu nie miałam pojęcia. Z każdym dniem stawałam się silniejsza, pewniejsza siebie. Zaczęłam dostrzegać, że Filip, pomimo swojej surowości, miał też drugą twarz. Był lojalny wobec swoich ludzi, troszczył się o nich. Widziałam, jak pomagał rodzinom w potrzebie, jak interweniował w sprawach, które wydawały się beznadziejne. Zaczęłam go rozumieć, a nawet podziwiać. Nasza relacja była skomplikowana. Z jednej strony był moim szefem, a ja jego asystentką, posłusznie wykonującą jego polecenia. Z drugiej strony, z czasem zaczęliśmy rozmawiać na inne tematy niż praca. Dzieliliśmy się swoimi historiami, marzeniami, obawami.
Zaczęłam dostrzegać w nim nie tylko twardego biznesmena, ale też człowieka z przeszłością, z własnymi ranami i traumami. A ja, Justyna, która jeszcze niedawno była na dnie, odnajdywałam sens w pracy, która choć nie idealna, dawała mi szansę na nowe życie. Nie wiedziałam, dokąd to wszystko zmierza, ale czułam, że to dopiero początek naszej wspólnej, nieprzewidywalnej podróży. Praca z Filipem okazała się wyzwaniem, ale i szansą. Z każdym dniem poznawałam nowe oblicza tego człowieka i uczyłam się radzić sobie w świecie, który do tej pory był mi całkowicie obcy. To była prawdziwa szkoła życia. Miesiące mijały, a ja coraz głębiej zanurzałam się w świat Filipa. Moje życie zmieniło się diametralnie. Zapomniałam o eleganckich restauracjach i weekendowych wypadach do spa. Teraz moje dni wypełniały spotkania w podejrzanych zaułkach, analiza raportów pisanych specyficznym slangiem i negocjacje z ludźmi, których nigdy wcześniej nie dopuściłabym do siebie na krok. Byłam świadkiem wielu niebezpiecznych sytuacji, ale zawsze czułam, że Filip ma wszystko pod kontrolą. Był jak tancerz poruszający się po linie, z precyzją i spokojem. Coraz częściej pozwalał mi na samodzielne działania, powierzając mi coraz większą odpowiedzialność. Czułam, jak rosnę w siłę, jak staję się bardziej zaradna i pewna siebie. Moje zdolności analityczne, które kiedyś wykorzystywałam do projektowania wnętrz, teraz służyły do rozwiązywania skomplikowanych problemów, często na granicy prawa. Pewnego razu Filip zlecił mi sprawę pewnego biznesmena, który zaginął w dziwnych okolicznościach. Była to delikatna kwestia, ponieważ w grę wchodziły duże pieniądze i powiązania z lokalnym półświatkiem. Pracowałam nad nią przez wiele tygodni, zbierając informacje, przesłuchując świadków, analizując każdy najmniejszy szczegół. Odkryłam, że biznesmen ukrywał się, ponieważ był ścigany przez ludzi, którym był winien ogromne sumy pieniędzy. Dotarłam do niego jako pierwsza, zanim zrobili to jego wierzyciele. Gdy Filip dowiedział się o moim odkryciu, był pod wrażeniem. Justyna, jesteś niesamowita, powiedział z rzadkim uśmiechem, który rozjaśnił jego twarz. To była dla mnie ogromna pochwała, cenniejsza niż jakiekolwiek pieniądze. Od tego momentu nasza relacja zaczęła się zmieniać. Przestałam być tylko asystentką, a stałam się jego partnerką w interesach. Konsultował ze mną każdą decyzję, pytał o moje zdanie, a nawet prosił o radę. Czułam, że mu ufam, a on ufał mnie. Spędzaliśmy razem coraz więcej czasu, nie tylko pracując, ale też rozmawiając o życiu, o marzeniach, o przeszłości. Opowiadał mi o swoim dzieciństwie na ulicy, o tym, jak musiał walczyć o każdy kęs chleba, o tym, jak nauczył się przetrwania w brutalnym świecie.
Ja opowiadałam mu o moim dawnym życiu, o moich ambicjach, o mojej pasji do architektury. Odkryliśmy, że pomimo różnic, mieliśmy ze sobą wiele wspólnego. Oboje byliśmy samotni, oboje szukaliśmy swojego miejsca na świecie, oboje pragnęliśmy akceptacji i bezpieczeństwa. W powietrzu zaczęła unosić się pewna niewypowiedziana bliskość, coś, co wykraczało poza ramy relacji szef-asystentka. Czułam, że moje serce zaczyna bić szybciej w jego obecności, a jego dotyk, choć przypadkowy, wywoływał we mnie dreszcze. Nie wiedziałam, czy to miłość, czy tylko silna więź, ale wiedziałam jedno, nie chciałam, żeby to się skończyło. Nasza relacja ewoluowała, przechodząc od stricte zawodowej do czegoś znacznie głębszego. Każdy dzień przynosił nowe wyzwania, które tylko umacniały naszą więź. Wraz z pogłębianiem się naszej więzi rosło też poczucie zagrożenia. Świat Filipa był brutalny i bezwzględny. Im więcej wiedziałam, tym bardziej zdawałam sobie sprawę, że wplątałam się w coś, z czego trudno będzie się wyplątać. Filip miał wielu wrogów, ludzi, którzy chcieli go zniszczyć, przejąć jego wpływy, a nawet zemścić się za dawne krzywdy. Pewnego wieczoru, gdy pracowaliśmy do późna, do naszego biura wtargnęli zamaskowani mężczyźni. Byli uzbrojeni i wyglądali na zdeterminowanych. Serce podskoczyło mi do gardła. To był ten moment, kiedy rzeczywistość uderzyła mnie z całą siłą. To nie była już tylko gra. To było prawdziwe zagrożenie, które mogło kosztować nas życie. Filip zareagował natychmiast. Schwycił mnie za rękę i pociągnął za sobą, kierując się w stronę ukrytego przejścia, o którym nie miałam pojęcia. Biegliśmy przez ciemne korytarze, słysząc za sobą krzyki i odgłosy walki. Czułam jego mocny uścisk na mojej dłoni i wiedziałam, że zrobi wszystko, żeby mnie chronić. Dotarliśmy do bezpiecznej kryjówki, małego, ukrytego pokoju, gdzie Filip miał broń i zapasy. W ciszy, która nas otoczyła, usłyszałam jego oddech, szybki i płytki. Patrzył na mnie, a w jego oczach widziałam troskę, ale i determinację. Jesteś bezpieczna, powiedział, a jego głos był stanowczy. Spędziliśmy tam kilka godzin, czekając, aż zagrożenie minie. W tym czasie rozmawialiśmy szczerze, jak nigdy dotąd. Filip opowiedział mi o swojej przeszłości, o tym, dlaczego zaczął działać w szarej strefie, o tym, jak ciężko pracował, żeby osiągnąć to, co ma. Odkryłam, że jego motywacją nie była tylko chęć zarobku, ale też pragnienie sprawiedliwości i ochrona tych, którzy byli bezbronni. Przyznał, że bał się o mnie, że żałował, że wciągnął mnie w swój świat. Nie żałuję, powiedziałam, a moje słowa były szczere. Uratowałeś mi życie, Filip. Dałeś mi drugą szansę.
W tym momencie poczułam, że moja miłość do niego stała się czymś więcej niż tylko platonicznym uczuciem. To było coś głębokiego, silnego, co wykraczało poza wszelkie granice. Poczułam, że chcę być z nim, bez względu na ryzyko, bez względu na konsekwencje. Wiedziałam, że to szalone, ale moje serce krzyczało. Kiedy w końcu wyszliśmy z kryjówki, biuro było zdewastowane, ale na szczęście nikomu nic się nie stało. Tamten atak był dla nas ostrzeżeniem, ale też katalizatorem. Zrozumieliśmy, że musimy działać razem, że tylko w ten sposób możemy przetrwać w tym brutalnym świecie. Od tamtej pory nasze zaufanie do siebie wzrosło, a nasza relacja stała się jeszcze silniejsza. To było jak potwierdzenie, że jesteśmy sobie przeznaczeni, że pomimo wszystkich przeciwności, jesteśmy razem. Atak na nasze biuro był brutalnym przypomnieniem o niebezpieczeństwach, które czyhają w świecie Filipa. Jednak zamiast nas złamać, umocnił naszą więź, pokazując nam, że jesteśmy sobie przeznaczeni. Z każdym dniem moja rola u boku Filipa stawała się coraz bardziej złożona. Już nie tylko organizowałam biuro, ale aktywnie uczestniczyłam w planowaniu i realizacji jego operacji. Moje zdolności analityczne i strategiczne okazały się niezwykle cenne. Zaczęliśmy tworzyć zespół, rekrutując ludzi, którzy byli lojalni i godni zaufania. Filip, który początkowo działał sam, teraz uczył się delegować zadania i ufać innym. Razem stworzyliśmy system, który był skuteczny i bezpieczny. Nasza firma, choć nadal działała w szarej strefie, zaczęła zyskiwać reputację. Ludzie przychodzili do nas z problemami, których nikt inny nie potrafił rozwiązać. Byliśmy ostatnią deską ratunku dla wielu zdesperowanych osób. Pomagaliśmy im odzyskać skradzione mienie, odnaleźć zaginionych bliskich, rozwiązać konflikty, które groziły eskalacją. Czułam, że robię coś dobrego, że moja praca ma sens. Moja wiedza o architekturze też okazała się przydatna. Pomagałam Filipowi w projektowaniu bezpiecznych kryjówek i planowaniu tras ucieczki. Uczyłam się, jak wykorzystać przestrzeń w celu zapewnienia bezpieczeństwa i skuteczności działania. Moje umiejętności, które kiedyś były bezużyteczne w nowym świecie, teraz zyskały nowe znaczenie. Nasza relacja z Filipem rozwijała się równolegle z rozwojem naszej firmy. Spędzaliśmy razem każdą wolną chwilę, rozmawiając, śmiejąc się, planując przyszłość. Czułam, że znalazłam swoją drugą połówkę, kogoś, kto mnie rozumiał, wspierał i akceptował taką, jaka jestem. Był moim partnerem, moim powiernikiem, moim kochankiem. Zaczęliśmy myśleć o przyszłości. Marzyliśmy o tym, żeby wyjść z szarej strefy, żeby zalegalizować naszą działalność i stworzyć prawdziwą firmę, która będzie pomagać ludziom w legalny sposób.
Wiedzieliśmy, że to będzie trudne, ale byliśmy gotowi podjąć to wyzwanie. Filip zaczął uczyć się prawa i biznesu. Ja z kolei, wykorzystując moje umiejętności, zaczęłam opracowywać strategię, jak przekształcić naszą nieformalną działalność w legalny biznes. Wiedzieliśmy, że to będzie długa i wyboista droga, ale mieliśmy siebie nawzajem i to było najważniejsze. Czułam, że moje życie, które jeszcze niedawno było w rozsypce, teraz nabierało sensu i kierunku. Dzięki Filipowi odzyskałam wiarę w siebie i odnalazłam swoje miejsce na świecie. Byłam gotowa stawić czoła każdemu wyzwaniu, byle tylko być u jego boku. Razem z Filipem budowaliśmy coś więcej niż tylko firmę. Budowaliśmy przyszłość, opartą na zaufaniu, partnerstwie i głębokiej więzi, która połączyła nas na dobre i na złe. Nie wszystko jednak było takie proste. Im większe stawaliśmy się, tym większe były naciski ze strony ludzi, którzy chcieli nas powstrzymać. Pojawiły się nowe zagrożenia, bardziej wyrafinowane i podstępne. Musieliśmy być bardziej ostrożni, bardziej przebiegli. Filip, mimo że był twardy i bezkompromisowy, czasami czuł presję. Widziałam w jego oczach zmęczenie, a czasem nawet strach. Wiedziałam, że to, co robimy, wymaga ogromnej siły psychicznej i fizycznej. Pewnego dnia otrzymaliśmy informację, że jeden z naszych kluczowych informatorów został porwany. Była to osoba, która miała dostęp do bardzo wrażliwych danych i która mogła nas pogrążyć. Musieliśmy działać szybko, zanim wpadła w niepowołane ręce. Filip był zdesperowany. Wiedział, że to zagrożenie nie tylko dla naszej firmy, ale też dla naszego życia. Zaplanowaliśmy skomplikowaną operację odbicia informatora. Wszystko musiało być dopięte na ostatni guzik. Każdy ruch, każde słowo, każdy szczegół. Byłam odpowiedzialna za koordynację działań, za zapewnienie bezpiecznej trasy ucieczki i za przygotowanie planu B na wypadek komplikacji. Adrenalina buzowała mi w żyłach. Czułam ogromną odpowiedzialność. Nie mogłam zawieść Filipa, ani siebie. Operacja przebiegła pomyślnie, choć nie obyło się bez trudności. Udało nam się odbić informatora i uciec z miejsca zdarzenia, zanim wpadliśmy w pułapkę. Byliśmy wyczerpani, ale dumni z naszego sukcesu. Po wszystkim Filip spojrzał na mnie. W jego oczach widziałam ulgę i coś jeszcze, podziw. Justyna, jesteś moją siłą, powiedział, a jego słowa dotknęły mnie do głębi. Wtedy właśnie, w tej chwili pełnej zmęczenia i triumfu, zdałam sobie sprawę, jak bardzo się zmieniłam. Z delikatnej architektki, która bała się własnego cienia, stałam się twardą, zdeterminowaną kobietą, która potrafiła radzić sobie w najbardziej ekstremalnych sytuacjach. To Filip pomógł mi odkryć w sobie tę siłę, tę odwagę.
To on nauczył mnie, jak walczyć o swoje, jak przetrwać w świecie, który nie zna litości. Wiedziałam, że to nie koniec naszej walki. Czułam, że czeka nas jeszcze wiele wyzwań, wiele przeszkód do pokonania. Ale wiedziałam też, że razem jesteśmy w stanie sprostać każdemu wyzwaniu. Każde nowe wyzwanie umacniało naszą determinację i pokazywało, że nasza wspólna siła jest w stanie pokonać największe przeszkody. To była lekcja przetrwania, którą wspólnie opanowaliśmy. Ostatnie miesiące były intensywne. Intensywne w sensie pracy, ale też intensywne pod względem emocjonalnym. Zaczęliśmy powoli, aczkolwiek konsekwentnie, legalizować naszą działalność. To wymagało ogromnej cierpliwości, prawników, konsultantów i wielu, wielu nieprzespanych nocy. Filip okazał się nie tylko genialnym strategiem w szarej strefie, ale też niezwykle bystrym uczniem. Chłonął wiedzę, analizował przepisy, spotykał się z ludźmi z legalnego biznesu. Byłam jego prawą ręką, wspierałam go w każdym kroku, pomagałam w przygotowywaniu dokumentów, w negocjacjach. Nie było łatwo. Wielu ludzi próbowało nas sabotować, ośmieszyć, a nawet zastraszyć. Nie chcieli, żeby chłopiec z ulicy, który zbudował swoje imperium na własnych zasadach, wkroczył do ich świata. Ale my się nie poddawaliśmy. Mieliśmy siebie nawzajem i cel, który nas napędzał stworzyć coś dobrego, coś, co będzie służyć ludziom w legalny sposób. Wreszcie nadszedł ten dzień. Dzień otwarcia naszej nowej firmy, która miała zająć się rozwiązywaniem problemów w legalny sposób, oferując usługi detektywistyczne, konsultingowe i mediacyjne. To było spełnienie naszych marzeń, dowód na to, że nawet z gruzów można zbudować coś pięknego i wartościowego. Staliśmy razem, ramię w ramię, przed naszym nowym biurem, które zaprojektowałam z największą starannością. Było eleganckie, nowoczesne, a jednocześnie przytulne. Odzwierciedlało nasze wspólne wartości i nasze marzenia. Wtedy Filip spojrzał na mnie. W jego oczach widziałam dumę, miłość i wdzięczność. Justyna, bez ciebie to wszystko by się nie udało, powiedział, a jego głos był pełen emocji. Czułam to samo. Bez niego ja też bym się nie podniosła. Był moją siłą, moim przewodnikiem, moim zbawieniem. Wiedziałam, że nasza droga nie będzie pozbawiona wyzwań, ale wiedziałam też, że razem jesteśmy w stanie pokonać każdą przeszkodę. Nasza miłość, nasza wzajemna wiara, to było nasze największe narzędzie. Otwarcie nowej firmy było triumfem naszej wytrwałości i dowodem na to, że nasza wspólna wizja może przekształcić trudności w sukces. To był nowy rozdział, pisany wspólnie. Dzisiaj, po kilku latach, nasza firma prosperuje.
Jesteśmy szanowani w branży, a nasza reputacja jest nieskazitelna. Pomagamy ludziom w najtrudniejszych chwilach, rozwiązując skomplikowane sprawy i przywracając wiarę w sprawiedliwość. Filip, chłopiec z ulicy, stał się szanowanym przedsiębiorcą, który nadal dyktuje zasady, ale teraz są to zasady uczciwości i etyki. A ja, Justyna, która upadła, znalazłam swoje miejsce u jego boku. Jestem jego partnerką biznesową, jego życiową partnerką, jego żoną. Odbudowałam swoje życie, ale nie zapomniałam o lekcjach, które wyniosłam z upadku. Nadal projektuję, ale teraz moje projekty służą innemu celowi, tworzeniu bezpiecznych i funkcjonalnych przestrzeni, które pomagają ludziom w rozwiązywaniu ich problemów. Nasza historia to dowód na to, że nawet z największego dołka można się wydostać. Że upadek to nie koniec, a jedynie początek nowej drogi. Że miłość i zaufanie są w stanie pokonać każdą przeszkodę, nawet te najbardziej niebezpieczne. Najważniejsza lekcja, jaką wyniosłam z tej historii, to ta, że prawdziwa siła tkwi nie w tym, żeby nigdy nie upaść, ale w tym, żeby podnieść się po każdym upadku. Że czasem to właśnie obcy ludzie, ci z marginesu społeczeństwa, mogą okazać się naszymi największymi wybawcami. Moja historia pokazuje, że życie jest pełne niespodzianek i że nigdy nie wiadomo, kto pojawi się na naszej drodze i zmieni nasze życie na zawsze. Mam nadzieję, że moja opowieść zainspirowała Cię do refleksji nad własnymi upadkami i do szukania w nich siły do podniesienia się. Czy i Ty znajdziesz w sobie odwagę, by stawić czoła swoim lękom i podążyć za głosem serca? Pamiętaj, że zawsze jest nadzieja, nawet wtedy, gdy wszystko wydaje się stracone. Moje życie jest tego żywym dowodem.